Cześć! Dzisiaj opowiem o książce, która naprawdę mnie oczarowała i będzie to pierwsze nasze podejście do świata dysku Terry'ego Pratchetta. Zapraszam. Książka, o której dzisiaj opowiem, to Wolni Ciut Ludzie Terry'ego Pratchetta. trzydziesta z serii, ale wydaje mi się, że odpowiednia, aby stanowiła pierwszy kontakt z tym światem. Jej główną bohaterką jest Tiffany. Tiffany mieszka na farmie w Kredzie, gdzie główną gospodarkę stanowi hodowla owiec. I tym też zajmuje się rodzina naszej bohaterki, a sama dziewczynka najbardziej lubi produkować sery. Oprócz tego każdy wolny moment spędza na tym, aby czegoś się nauczyć. Jednak w Kredzie nie ma żadnej szkoły. Jedyną wiedzę można tam posiąść albo od starszych, albo od wędrownych, wędrownych nauczycieli, którzy za garść warzyw czy jakieś jajko, aby nie umrzeć z głodu, udzielają dzieciom lekcji, ale lekcji, które dzieci same sobie wybiorą, więc Tiffany wybiera to, co akurat ją w danej chwili interesuje. Ale co będzie działo się w tej książce? Otóż do Kredy zbliża się pewien kataklizm, to znaczy styka się z nią inny świat, świat bajek. I z tego drugiego świata nadchodzą potwory, ale to są takie potwory z opowieści dla dzieci, którymi straszy się niegrzecznych albo opowiada się na dobranoc różne historie. I takie właśnie istoty zaczną przenikać do Kredy. A jedyną osobą, która będzie w stanie się im przeciwstawić, będzie właśnie nasza Tiffany. Dlaczego akurat ona? Bo ma dwie umiejętności typowe dla wiedźm w świecie dysku. To znaczy umiejętność pierwszego spojrzenia, że gdy tylko coś zobaczy, to szybko pojmie, o co chodzi. I umiejętność drugiej myśli. To znaczy nigdy nie postępuje tak, jak podpowiada jej od razu pierwsza myśl, tylko pozwoli dojść do głosu tej drugiej, przemyśleć pewne rzeczy i przyjmuje po prostu ten fakt. Potwory z bajek atakują Kredę. Nie będzie w tej walce jednak osamotniona. Pomogą jej wolni ciut ludzie. A kim oni są? No, z wyglądu przypominają miniaturowych górali ze Szkocji. Biegają w kiltach, są wytatuowani i przypominają nieco minionki. Uwielbiają zabawę, są beztroskie, czasami bezmyślne. To, co je odróżnia jednak od tych pozytywnych bohaterów, jest to, że uwielbiają kraść. Kradną jednak tylko bogatym, nie ukradną biedakowi ostatniej miski i są niezwykle honorowe. To znaczy, jeśli obiecają Tiffany pomoc, zrobią wszystko, aby dotrzymać słowa. Ale jaka jest ta książka? Moim zdaniem zabawna, wciągająca, zapewni Wam dobrą zabawę na jakieś dwa wieczory, bo nie jest zbyt długa, a przy tym niezwykle mądra. Nie ma tam żadnych infantylnych motywów, pomimo tego, że główną bohaterka ma dziewięć lat. W polskim przekładzie świetnie oddano język wolnych ciut ludzi, którzy stylizowani na górali mówią w odpowiedni sposób. Warto również wspomnieć o owcach. Owce są niezwykle ważne w tej książce I z książki, którą nosi ze sobą główna bohaterka, dowiemy się na przykład, co to jest owca, albo jak je leczyć, i gwarantuję Wam, że na długo zapamiętacie te lekcje. Ostatnią rzeczą, o której chciałbym wspomnieć, są przypisy. U Pratchetta wyglądają one zupełnie inaczej niż w normalnych książkach. Znajdziemy na marginesie informacje zabawne i stylizowane na naukowe. Dlatego z miłą chęcią zawsze, jeśli tylko widzę numerek przysłowie, sprawdzam od razu, cóż tam Pratchett miał do, do powiedzenia poza narracją. Dla kogo jest ta książka? Pratchett napisał ją dla młodszych czytelników, aby również mogli zainteresować się światem dysku. I myślę, że spokojnie piąto-szóstoklasista może przeczytać Wolnych Ciut Ludzi i będzie miał z tego dużo radości, a pewnie i niejedno cenne przemyślenie się pojawi przy lekturze. Polecam tą książkę jednak wszystkim czytelnikom, ponieważ przekazuje ona wartości, które przydadzą się w każdym wieku. A jest przy tym niezwykle zabawna i zapewni przy czytaniu naprawdę dużo radości. No i teraz gdzie znaleźć tę książkę? Spokojnie można ją kupić w każdej większej księgarni internetowej. Jest oczywiście dostępna jako e-book na serwisie Legimi, ale myślę, że również w wielu bibliotekach ją znajdziemy, bo została wydana pierwszy raz w Polsce w dwa tysiące dziesiątym roku, więc myślę, że wiele bibliotek już ją nabyło. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do przeczytania Wolnych Ciut Ludzi. Dajcie znać, jeśli przeczytacie, jak się Wam podobało i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, cześć!